Jesteśmy po spotkaniu M K S Dąbrowa Górnicza Legia Warszawa, wygranym przez gości sto trzy do osiemdziesięciu sześciu. Z nami zawodnik Michał Kolenda. E, Michał, prosimy o podsumowanie tego spotkania z waszej perspektywy.
A wiedzieliśmy, że to wynik nie odzwierciedla trochę tego, jak ten mecz przebiegał, bo wiedzieliśmy, że to będzie ciężki mecz. E, Drużyna z Dąbrowy w tym sezonie prezentuje bardzo dobrą formę. E, W ataku szczególnie w Orlen Basket Lidze, więc e, mieliśmy to na uwadze, że musimy wy- zrobić dobrą robotę w obronie. Mecz do przerwy w- e, bardzo wyrównany. A cieszy mnie dobra dyspozycja, szczególnie w czwartej kwarcie. E, W końcu mogliśmy wystąpić e, w pełni, w pełni składu. Grzegorz wrócił do, do nas po chorobie, Josip też e, po różnych tur- turbulencjach zdrowotnych, więc e, fajnie, że mogliśmy rozegrać to w całym składzie. A tak naprawdę czwarta kwarta e, w, u- ustawiła mecz, od, o- odjechaliśmy na e, bezpieczną przewagę punktową, ud- udało nam się to utrzymać do końca spotkania i cieszymy się z wygranej, bo naprawdę w tym sezonie Dąbrowa to bardzo ciężki teren do wygrania.
Jesteśmy po spotkaniu z Legią Warszawa, niestety przegranym przez naszą drużynę. Z nami jest kapitan Marcin Piechowicz. Marcin, prosimy o podsumowanie tego spotkania z naszej perspektywy.
Ciężko to podsumować. Myślę, że zaczęliśmy mecz dość dobrze. Trafialiśmy swoje rzuty, mieliśmy taką nasz, nasz system grania. Później był moment, że troszeczkę ta gra się zacięła i ten mecz wygląda właściwie tak punkt za punkt, bo Legia nas doszła i przepychaliśmy się kilka punktów w tą, kilka punktów w tą. W trzeciej kwarcie wyszliśmy troszeczkę agresywnie i to też dało efekty trochę lepszej grze. Udało nam się lekko przełamać Legię, ale oni wrócili do, do meczu. Nam troszeczkę brakło sił ze względu na dzisiaj trochę ograniczoną rotację i nie byliśmy w stanie po prostu utrzymać tego, tego poziomu z tej trzeciej kwarty, gdzie zaczęliśmy dobrze. No i Legia nas po prostu przełamała, trafiała rzuty, my nie trafialiśmy, nie mogliśmy, nie mogliśmy dzisiaj otworzyć naszych strzelców. No i ten wynik dzisiaj zakończył się tak, jak, tak jak wygląda.